To jest pod patronatem Urzędu Miejskiego, pod patronatem yy, pana prezydenta. Tak i nagroda również. Proszę Państwa, troszeczkę z regulaminu. Będą trzy nagrody, są przygotowane i gdyby była konieczność, to błyskawicznie zorganizujemy dogrywkę. Jest wczoraj nie wziąłem papier, nie wziąłem. Przygotowałem na stole papier. Kochani, kto poleci tam do, do piętnastki? Jest papier. Pośmiać się możemy. Tu, tu mam napisane za Chichoczego. Bez niepotrzeb, niepotrzebnego wydłużania, by nie było bólu, pełni nadziei napiszemy, a wprzódy choćby za Chichoczego. O, bardzo proszę. Yy, może od razu po jednej karteczce, tak proszę rozdać. I proszę Państwa, jeszcze, ja teraz przeczytam teraz, żeby było łatwiej sprawdzać każde zdanie od nowej linii. Tak? Potem ja będę czytał i od nowej, i wtedy nam jest łatwiej sprawdzać. Tak, to jest pretekst. Włocławski jak zawsze. O włodarzach również wspominam. Pani Roza to ja za chwileczkę. No, w ubiegłym roku, ile pamiętam, wygrała studentka, a kiedyś też licealistka z, z Konopnickiej. Była w piłce.
A dzisiaj mamy dużą reprezentację gimnazjum numer dwa.
Bardzo proszę.
Trzymam za was kciuki.
Oczywiście. A przy okazji zobaczymy, jest. Jak zawsze, to jest takie. Kochani, i teraz tak, to już mówiłem wam redaktorem. To jest taka mini historia, to są słowa formy historyczny miszmasz kujawsko-dobrzyński. Wszakże Włocławek leży też na ziemi dobrzyńskiej. Ciągle to podkreślam. I to tak, najładniejsza jest część. Kochani, formułę, początek jest zawsze taki, mamy taki sam. Tak, to już jest tak. Ale potem są już różne. Niepodobna to prawdy nie zauważyć, że drzewiej były tu zapewne grząskie koleiny. Krzyku przeprawy unoszące się z ponad rzecznego nurtu. Naówczas to przybyli na pewno w czas rano samowtór, samotrzeć albo samoczwart, chrobrzy konni na rączy kumaków. Krzepko dzierżyli ciężkie włócznie. Ubrani w ciemnobeżowe kożuchy, burę zszarzawe, zszargane spodnie.
Płóciennymi tłumokami zarzuconymi niedbale na plecy i żółte haftowane chusty. Robili przy tym dużo hałasu, krzycząc w niebogłosy. Gdzieniegdzie przecież w przybrzeżnych chaszczach czyhał potwór z prapuszczy. Szwendali się, wędrując tędy i owędy. W tejże linii historii należałoby wspomnieć, że w arcyciekawych dziejach naszego nasamprzód prastarego Włocisławia, także i ex-Włocławia, a obecnie już Eurowłocławka, niepośrednią rolę odegrała sześćsetletnia już katedra. Warto by przywołać chociażby niektóre tylko nazwiska biskupów. Michał Godzięba, Krzesław Kurozwęcki, Stanisław Kankowski, Mikołaj Dzierzgowski, Wawrzyniec Gębicki, Stanisław Dąbski, Bronisław Dębowski. O tak tytułem po panie rektorze te, tych honorów, tak, w poniedziałek będzie konferencja. No to była historia. No dobra, a teraz proszę państwa, panie rektorze, pan tu na czelu, rzućmy okiem na obecny Włocławek. Co i rusz spotyka się tuż, tuż euroturystów. Naokoło zaś dostrzegamy przede wszystkim orze, piżonogę i czarnobrewę, złotowłose cud włocławianki z krutoczarnymi rzęsami. Aż mrużymy oczy w niemym podziwie. Od razu więc tak bardzo chciałoby się zahulać rzewnego kujawiaka, chociażby w poddobrzyńskiej Wierznicy, gdzie rosną wierzby wzdłuż dróżki wśród rzędów róż. Niechby nawet stróżka w czuli mżawki, czy też rzęsistego deszczu. Tak na co dzień i od świtu. I oto pogrążyliśmy się z kolei w hypermarzeniach włocławskich, co prawda, z tymi niedoważonymi i półfantastycznymi pocieszęciami, pełnymi co niemiara nierozwagi, o nic nie pisani. By więc nie obrócić wszystkiego w niwecz, wróćmy zawczasu do naszego ortograficznego miszmaszu. A już nieco zrzędliwa, cudatna, wszędobylska, dyktandowa krzyżówka wyprawia tu niewne harce z jeżykami, skrzydlatymi piegżami, bystrookimi pustułkami, rozkrzyczanymi krzykami, zadzierzystymi szaroburymi bublami oraz z ponad pół trzecia albo nawet pół kwarta mędra ptaszęcej trzódki. Jak co roku przypominamy, że władzę na ten czas dzierżą naprawdę autentycznie żądni i odważni włodarze, darzeni zaufaniem zacnych włocławian, tak przecież żądny żądnego miasta. Pełni także skarmelizowanej Tudzież różowe. Nie mamy wprawdzie żadnych swych życzeń, ale przecież tak chciałoby się w dobrym humorze organizować coroczne roczniki. Ukłon pana prezydenta. Z kolei, panie rektorze, proszę słuchać, z kolei w uczelnianym Collegium Novum przy ulicy Okrzei królują najprawdziwsi już Eurożacy. Niemalże arcyeuropejczycy. Żwawo krzątają się po przestronnych korytarzach. Nade wszystko uczą się ze wszech miar intensywnie, gdyż wcale nie może być mowy o nic nie robieniu. Nierzadko przemyka tuż, tuż student nie Polak, a nawet nie Europejczyk. A dziekan Henryk Stępień hołubi bezpieczeństwo narodowe. Tutaj każdy student to druh, fat i sucho. Dostojny dziekan to przecież arcymistrz ortografii. Tutaj w rogu pisma. Stąd moja sympatia. Który już wielce udanie potrafił zawrzeć bezbrzeżną sympatię do ortografii, pisząc na różowym papierze kurzym piórem odważnie zanurzonym w kałamarzu. Słuchacze bezpieczeństwa narodowego ćwiczą nade wszystko krzepę i tężyznę nie raz, ale wiele. Naprawdę wiele razy. Dostrzegamy mocno zbudowanych, silnych i ekstra przystojnych studentów oraz urodziwe, super atrakcyjne arcystudentki. Cechuje ich nie lada heroizm i hart ducha, który nie pozwoli im zawieść potrzebie. Nierzadko będą mieli bowiem do czynienia ze wzburzonymi falami, potężnymi uderzeniami naprawdę huraganowych wiatrów, grzmotami, burzami połączonymi z roztrwożonymi wichurami i ulewami, trąbami powietrznymi. Na pewno bez chwili wahania odważnie zanurzą się w odmętach chociażby Zalewu Wrocławskiego. I kochani, ostatnie zdanie. A tak przy okazji niejako przestrzeżmy przed możliwością zagrożenia zapuszczeniem ognia. Lepiej bowiem zapobiec zawczasu, niż żałować po nawczasie. Ona rzecznego momentu. I kolejne zdanie, dyktuję, proszę nie pisać. Naówczas to przybyli na pewno rano, samowtór, samotrzeć albo samoczwart, chrobrzy konni na rączych rumakach. O, naówczas to przybyli, naówczas, naówczas to przybyli.
Na pewno w czas rano, w czas rano, proszę Państwa, czyli bez bólu i w nadziei i bezbłędnie.
I bezbłędnie.
No muszę powiedzieć, że laureat zrobił chyba osiemnaście błędów ortograficznych.
To trudno.
Nie, nie, panie rektorze, troszeczkę mnie... Nie trudne, nie trudne. Panie rektorze, o szkole ładnie było napisane. Proszę Państwa, panie rektorze, drodzy Państwo, szanuję Państwa przede wszystkim, siebie też. Prawda? Dlatego jak już robię, to siedzę, kombinuję, tak, tutaj Państwo się uśmiechali i, i proszę Państwa, i pisali, pisali, a w przódy chichotali. No, i tak było. Proszę Państwa, i, i teraz, y, czy, czy mam ogłosić, panie rektorze, czy razem?
Nie, proszę pana.
Dobrze, tu są dyplomy. Ja, no, proszę Państwa, naprawdę tutaj całą grupę sprawdzaliśmy i powiadam. Pierwsze miejsce, proszę Państwa, Bartosz Orzechowski. To proszę stanąć, ja ogłoszę, tak? Tak jak mówiłem, tyle błędów, ale to razie ja czytam tak, a za chwileczkę, bo pan rektor będzie wręczał.
A skąd, a skąd ze szkoły? Z Wielkiego. Z Wielkiego.
Drugie miejsce, pan Przemysław, y, trzecie. Proszę Państwa, drugie. Ja już wiem, że ćwiczenie czyni mistrza. Proszę Państwa, panie pośle, to się sprawdza.
Drugie miejsce.
Tak, Marek Wojtkowski. Też poniżej, leciutko poniżej dwudziestu. I trzecie miejsce właśnie, już tu mówiłem, bo to jest moje. Przepraszam, tak. To jest Wojtkowski. Proszę Państwa, ja mam swoją teczkę też i tu mi się pomyliło. Pierwsze i trzecie właśnie pan Przemysław Martynowski. Panie redaktorze, jest pan redaktor? Pan się otarł o podium. Aby, aby. Kilka, tam ze trzy, cztery błędy zabrakło, żeby pan y, wstąpił na podium. Panie rektorze, panie naczelnik, proszę teraz o rozdanie nagród. Ja będę trzymał dyplomy może. O! Pan Bartosz Orzechowski. A bardzo proszę. Moje rzeczy.
To gratuluję wszystkim. Ja się cieszę, że, że znalaz- w tej grupie znalazła się grupa młodzieży, to mnie najbardziej cieszy, młodzieży szkolnej, gimnazjalnej. A mam pomysł na to, żeby w przyszłym roku tej młodzieży było, było więcej, ale tajemnic nie będę zdradzać, bo naprawdę udział i ćwiczenie czyni mistrza, jak tutaj dobitnie wykazał pan, pan poseł. Gratuluję wszystkim i myślę, że spotkamy się za rok w większym składzie. Tymczasem dziękuję organizatorom, dziękuję władzom uczelni i wszystkim zaangażowanym w przygotowanie tego przedsięwzięcia. Dziękuję bardzo.
Pod, panie rektorze, może tak słowo.
Szanowni Państwo,
Podpowiadam pani naczelnik, że chętnie, panie rektorze, nasza uczelnia się włączy w organizowanie jakichś miejskich, szkolnych dyktand. Chętnie przygotuje.
właśnie na, na ten temat miałem rozmawiać.
Pod naszym patronatem. No, bardzo proszę.
Szanowni Państwo, rozumiem, że dość długo Państwo czekali na z tego wynika, że, że komisja intensywnie pracowała. Chciałbym Państwu serdecznie podziękować za udział i za to wyzwanie, jakie postawiliście sobie przed sobą. My z Urzędem Miasta i tu bezpośrednio z Panią Naczelnik dołożymy starań, żeby jeszcze bardziej rozpropagować to dyktando włocławskie w kolejnym festiwalu. Miejmy nadzieję, że ten festiwal będzie nosił już nazwę Festiwal Nauki, Kultury i Przedsiębiorczości, a więc włączymy również instytucje kulturalne i wydaje mi się, że to dyktando już powinno się naprawdę za sprawą pana doktora Adama Wróbla wpisać na stałe w kalendarz festiwali włocławskich. Także jeszcze raz wszystkim gratuluję, e, wszystkim, całej trójce, wszystkim Państwa i każdemu z osobna.
Tak.
Serdecznie dziękuję.
Pierwsze miejsce, tak.
Zapraszamy Państwa.
Tu, tu jestem, tu jestem.
Zapraszamy Państwa. Pierwsze miejsce Bartosz. A przepraszam, że mówię Bartosz, bo wyglądasz na ucznia.
Tak, uczeń gimnazjum.
No świetnie.
Uczeń, a proszę się przedstawić. Uczeń gimnazjum skąd?
Y, wie, to znaczy się nie z Włocławka, z Wielkiego.
Z Wielkiego.
A gdzie to wielkie, którego?
Y, to jest koło Lipna, między Lipnem a Wałbrzychem.
O, tak? To proszę pana dyrektora pozdrowić.
Pana oczywiście.
Gratuluję. Gratuluję, gratuluję i e, rozumiem, że to jest tak, ufundował prezydent, pewnie myślał, że pójdzie w ręce kogoś z Włocławka, a
Dobrze, dziękuję. W sumie nawet, przepraszam, przypomniałem, już miałem teraz pana prezydenta Polskiego.
tak, no to właśnie od pana prezydenta e, nagroda, myślę, że dość e, znacząca i cieszę się, że idzie w ręce zaprzyjaźnionej gminy obok Włocławka.
Dobrze, dziękuję.
Wszystkiego dobrego.
Dziękuję.